I siemaneczko po nieco dłuższej przerwie od składania modelu Sokoła Millennium Falcon. Słuchajcie, jest egzemplarz numer siedem. Słuchajcie, dlaczego była ta przerwa? Mówiłem, że potrzebuję kilku elementów do montażu, aby tam... Wy... Znaczy, że potrzebuję elementów do montażu, że potrzebuję trochę narzędzi, aby to dobrze obrobić. Niestety nie znalazłem takowych, ale kupiłem taką mini szlifiereczkę do piłowania. Tutaj jest jeszcze tarcza, aby to odpowiednio wyciąć i aby się tym zająć tak jak należy, bo trzeba gdzieniegdzie wyciąć, przypiłować, a zresztą co ja będę opowiadał. Zacznijmy dzisiejszy egzemplarz numer siedem. No i moi drodzy, jak widzicie, elementy no wyglądają jak wyglądają. Chodzi dokładnie o te elementy, które trzeba będzie tutaj ładnie wyciąć, się nimi zająć, aby one były schludnie tutaj wyjęte z tych, tych plasticzków. Na razie przesuńmy to. Standardowo weźmy gazetkę, obejrzyjmy, może kogoś ciekawi, może czegoś się dowie, może kogoś to zainteresuje. Instrukcja montażu jest aż do samego końca. Dodatkowo jest tutaj informacja, że można sobie pomalować elementy. No ja farb nie mam, ale jest to zawsze jakaś opcja, aby to tak trochę poprawić, polepszyć. Tylko czy ja się na tym znam, czy zrobię to dobrze? Oto jest pytanie. Przejdźmy do składania. Nie ta strona. Ta. Chodziło o to, że są po- potrzebne takie oto elementy, aby wyciąć tutaj to. A więc no, biorę się za wycinanie tych elementów. Pytanie, czy uda się je jakoś wyłamać na początek? Czy nie? Dobra, biorę się i wycinam. No i element jest pusty. Czy jeszcze inne trzeba usunąć? Dobra, na, na razie je zostawię. Jak widzicie, jest jeszcze parę nierówności tutaj, więc trzeba zmienić teraz na pilnik. Teraz trzeba to delikatnie przypiłować. No, więc jak widzicie, no, przy tym modelu będzie o wiele więcej pracy niż przy pozostałych. Wróćmy do pierwszej strony. Czyli tak, jest wycięty, jest przypiłowany, czyli mamy już dziewięć etapów w moment zaliczony. Etap numer dziesięć. Follow the super glue, bla, bla, bla. Aha, no to fajnie. Na szczęście mam też klej, który niestety przy montażu tego egzemplarzu jest niezbędny. Ale jak to będziemy montować? Mamy ten element, mamy ten element, mamy coś takiego, mamy coś takiego.
<laughs> No dobrze, słuchajcie, przyjrzałem się i okazuje się, że te elementy to nie jest żadna pianka, tylko to są właśnie te elementy, które tak dziwnie wyglądają, więc trzeba je teraz sobie elegancko wyciąć. A ja na szczęście mam tą piłkę, więc do roboty. Mamy już tak oto przygotowane elementy. Teraz te płytki trzeba będzie zamocować tutaj w tych miejscach i domontować jeszcze te tutaj po kolei z jednej strony dwie, dwie i jedną, jedną i później na przemian to sobie połączyć, ale będzie tu potrzebny klej. Możecie już zrozumieć, dlaczego tak nie lubię tego modelu, ale jak się uprę, to się uprę i go zmontuję. Nie lubię go, bo jest klej, bo jest tu tyle pieprzenia się. Wiecie, z jednej strony jest fajne, że są tutaj te elementy tak dodatkowo klej, ukleimy, wycinamy, ale to jest upierdliwe tak na dłuższą metę. Była w zestawie karteczka, to sobie użyję ją, tak aby stołu sobie nie pokleić. Więc po kropeleczce, po troszeczku rozmarzę to po prostu chyba. Z tym robimy podobnie. Kropelkę, ale ja sobie rozmarzę to. Teraz trzeba po kolei te elementy tutaj doklejać, tylko czy mi to tak pyknie dobrze? Już, już się kleje. Mhm. O. Słuchajcie, jakoś mi to idzie utopornie. Postanowiłem, że zrobię to poza kamerą, te sklejanie, bo na kamerze po prostu nie dam rady patrzeć w obiektyw i kleić tych drobnych elementów, więc jakoś to powoli zaczyna wyglądać, więc biorę się dalej za drugą część, aby coś tam wyciułać z tego, aby coś zrobić, aby jakoś to wyglądało. Chociaż nie jest takie proste, na jakie może to wyglądać. Obydwa elementy są jakoś wstępnie sklejone. Jeszcze trochę. Chyba coś tam powinno łapać. No i dobra, trochę kleju tutaj trzeba napuścić. Mam nadzieję, że to się teraz dobrze dopasuje. Tutaj mamy dwa, więc to idzie na tą stronę, tu jest jedno, to na tą. Dopasowujemy i proszę, niech to jakoś w miarę wygląda. No nie jest to zbyt dobrze wyglądające. Zobaczcie, przekręciło się. Dobra, muszę to poprawić jeszcze na szybko, bo zaraz to się sklei. Element jakoś sklejony, nie jest on idealnie oczywiście tak, jakbym chciał, ale to jeszcze delikatnie pewnie doszlifuję sobie, tylko niech to zaschnie, więc odłożę to na bok. W międzyczasie upadła jedna lampa, tamta, trudno, nie będę się tym przejmował. Kolejnym etapem jest zmontowanie tych dwóch części. Jedną trzeba nałożyć na drugą i to wszystko, no fajnie by było. Zgodnie, słuchajcie, z instrukcją trzeba tu napuścić trochę kleju.
I tak przygotowane elementy odkładamy na razie, ewentualnie możemy pomalować, ale tym się nie będę aktualnie zajmował, nie znam się na malowaniu. Nawet słuchajcie, w instrukcji jest, aby ten kokpit skleić, no na szczęście ja go mam już sklejonego, więc odkładamy, a dzisiejszy montaż można uznać za zakończony. No słuchajcie, sorry, że lampy nie ma kontrującej, ale okej, przeżyjemy na tej jednej głównej i na tej dodatkowej nade mną, takiej domowej. Jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, wiecie bardzo dobrze, jak nienawidzę kleić. A gdy doszło do tego jeszcze piłowanie, cięcie, to już totalnie mnie to wykończy. Jeśli tak będzie przez wszystkie egzemplarze, to ojeju, jak ja sobie to wyobrażam, ile to nerw, ile to stresu, ile to męki. To są bardziej męczące rzeczy, nie oszukujmy się. Ale przy składaniu takiej pierdółki, żeby się tak męczyć, bo nie wiem na ile wyjdzie ten filmik, ale mi to zeszło blisko czterdzieści minut. Wiem, może długo, ale nie jestem specjalistą od tego i będę to powtarzał, że to jest moje po prostu takie zajawkowe. Nie jestem specjalistą od składania, nie jestem nawet specjalistą od majsterkowania. Specjalnie kupiłem mu coś takiego, bo myślałem, że mam w domu jakiś, wiecie, pilniczek, ale jak patrzę, jak to będę musiał robić, to ile się namęczę, to mówił, lepiej coś takiego będzie kupić z Chin za, nie, nie wiem, wyszło mi chyba osiemdziesiąt złotych czy ileś. Więc to mi naprawdę pomogło, bo jak widzieliście, poszło to chwila, moment. Trochę przy wycinaniu ten plastik śmierdział. I to tak niefajnie śmierdział. Ale to może jest zależne od tego, że jest tak, że to plastik ciałem. Pytanie, od czego jest ten element? Nie wiem. Choć mogę się domyślać, czy nie. Obstawiam, że to będzie tak łóżko po prostu jedno w drugim włożone. Więc na razie tak, niech będzie. Od czego ta płytka? Też nie wiem, ale domyślam się, że tutaj będziemy montować poszczególne elementy, bo ta płytka wygląda, jakby miała być połączona coś do niej, coś do niej i coś do niej. Takie wrębki ma, jakby to były elementy puzli. Nie wiem, czy złapie kamera. O, chyba złapie ostrość. Ma takie wrębki, jakby to były elementy puzli, więc być może, być może gdzieś to będziemy wklejać, gdzieś będziemy to montować sobie. Zobaczymy. Jestem ciekaw, bo będzie to wymagające, denerwujące, stresujące, wkurzające, ale będzie wymagające. Im więcej coś wymaga nakładu pracy, tym jest potem większa satysfakcja, więc mam nadzieję, że ta satysfakcja u mnie będzie. A ja nie będę przedłużał tego dzisiejszego filmiku i tak uważam, że wyjdzie wystarczająco długi. Więc na dziś to wszystko. Dzięki, siemaneczko i do zobaczenia.